Idę na moją popołudniową miejscówkę. Szybki wypad po pracy, to tutaj mam najbliżej. Kawałek łąką, kawałek lasem. Trzęsie kamerą, bo ciężkie graty, ale nieważne, że droga wyboista, ważne, że kierunek słuszny. Widzimy się nad wodą. Szybko o zanęcie. Przymoczona wczoraj czy przedwczoraj zanęta leszczowa własnej produkcji. Namaczam taki pelet wodą delikatnie, potem dodaję dużo melasy. Tu trafiła akurat trochę jeszcze kaszy jaglanej, bo miałem jakieś stare robaki. Koszyczek czopujemy trochę od dołu. Pełny, pełny kukurydzy. Trochę od góry. Tak to wygląda. Zrywamy szósty koszyk.
Szybko nabijamy, mówię, rzucimy piętnaście, może dwadzieścia koszyczków. Teraz taki podleszczak. Się wkręciły po trzynastej. Zobaczymy. Przedni był trochę większy. I do wody. Do widzenia. Czekamy na branie. Mały leszczyk zapięty za dolną wargę. Do wody, bo po co to komu? Oczywiście śluz na żyłce. Ściągamy, zakładamy robaka, rzucamy dalej. Trochę wiatr się uspokoił, rzęsa spłynęła, ale nic się nie dzieje. No i tak czasem bywa, ale nie poddajemy się, przerzucamy dalej. To już prawie całkiem zaszło. W sobotę byłem po przeciwległym brzegu, o, o gdzieś tam. Widziałem, że tutaj, gdzie dzisiaj siedzę, ktoś łowił na jednej miejscówce, na drugiej obok. Myślałem, że coś może zanęcone będzie, ale słuchajcie, nic się nie dzieje. Tu jest szczytówka. Jakieś tam mikroobcierki były. Po robakach widziałem, że delikatnie są wyciągnięte, ale to nie jest żadna ryba, która dałaby się zaciąć. Nawet takie dzisiaj ryby biorą. Albo podleszczaki, albo krąpie. Nawet nie ma co pokazywać. Do widzenia. Jak się krąpie wkręciły, to chyba będziemy powolutku się zwijać. Sprawdzenie, czy się nic nie zaplątało.
No, ostatni leszczyk, jak zwykle, zerwał mi przypon. Tuż po podebraniu, nawet nie zdążyłem go dobrze odhaczyć. Wpadł do wody, popłynął. Nawet nie chce mi się nowego przyponu zakładać, bo takiej wielkości tych ryb dzisiaj biorą, że to nie ma sensu. O, to mała wrzutka. Twórczość własna, narcystyczna. A, kończymy na dzisiaj. Zwijamy sprzęt.